No dziś pomajsterkujemy sobie przy Audi. Pewnie już widzicie, co to jest. Zdjęta to jest osłona silnika od spodu. Zobaczcie, tu było popękane. No wiadomo, że było pęknięte. Wiadomo, w warsztacie jak robią, oni nie mają na nic czasu. Prosta robota. Dosłownie minuta roboty. Dwa otwory i kawałek drutu zagięte i już jest wzmocnione. Tak samo i tutaj. Tu w ogóle się nie trzymało. Ono tutaj jeszcze jest pęknięte, ale już tego nie będę ruszał. A teraz dalsza, kolejna rzecz. Zobaczcie, jak to wszystko porozrywane. A wiecie, dlaczego tak się stało? Dlatego tak się stało, że na jednej była taka podkładka, taka zardzewialec do kwadratu, jak ja to mówię. No Jacek już się znalazł takie ładne dwie z ocynku, elegancko nówki. A na drugiej była wprost taka. No to jak to miało nie rozrywać tej osłony? Rwało, tylko się patrzy. Kolejna rzecz. Nie było wszędzie zaczepów, a jak były, to było tego typu. No to tak trudno wymienić, jak już się robi, ma samochód na podnośniku. Można doliczyć klientowi do kosztów, ale no przecież to nie są takie aż olbrzymie koszty. No i druga tamta strona jest mniej rozrywana, bo pewnie to była ta podkładka, a ta rozrywała się bardziej, bo była ta. No ale teraz będzie już lepiej, to jest dość twarde. A teraz przyjdziemy się do samochodu i pokażę Wam, co się dzieje. Niby, jak to się mówi, samochód jeździ. Jeździ, bo jeździ. Ale widzieliście tamtą osłonę? Ona jest mokra. Ona jest mokra, a dlaczego jest mokra, to zaraz zobaczymy. Poczekajcie, położę kamerę. Położę się ja. No. Zaraz Wam pokażę, co się tutaj dzieje. Także jak to się mówi, w warsztacie to w warsztacie robią, bo robią to, co im powiecie, a ja mam niektórych to jest tak, że załóżmy robią więcej, powiedzą, że się coś dzieje. O widzicie, to przypuszczam, że tutaj się mokro robi. O, spod tego cybantu. Tutaj zobaczcie, jakie cybanty zardzewiałe. Aż się proszą o wymianę. Nie wiem, czy widać. O, teraz może, poczekajcie. Zobaczcie, zobaczcie, co się tu dzieje. Sodoma i Gomora, jak ja to mówię. Przecież taki cybant wymienić to nie jest chyba trudna sprawa. Wiadomo, że tu jest płyn chłodniczy. No to będzie trochę kłopotliwe. No.
Dobra, tutaj dalej. No tutaj silnik to jest w miarę sucho, ładnie. Półosie dobre. Te tarcze od tej strony troszeczkę końce nie biorą. Widzicie? Końce są takie, ale on dobrze hamuje, także na razie to zostawiliśmy. No, tu wszystko ładnie, pięknie. Skrzynia sucha, tu sucho. Tu z drugiej strony też cybant do wymiany. A trzeba by te cybanty powymieniać. No zobaczymy. No i tak, tu są osłonki trzy, te, tu, tutaj są trzy, ta jedna, a tutaj nie było w ogóle. Czy jedna była? O, zobaczcie. Tu jeszcze nawet został wkręt, widzicie? Wkręt nieodkręcony i siedzi. A już osłonki nie ma przecież. I później jadę i mówię, że co mi to tak brzęczy. No dobra, to sobie popatrzyliśmy, popatrzyliśmy i bierzemy się zaraz do... Najpierw pomierzę sobie cybanty, a później pozapisuję jakieś średnice, a później wezmę się do przykręcania. No bo trzeba czymś do domu pojechać. Dobra, jakie są wasze relacje z mechanikami, to też napiszcie w komentarzu. Dziękuję.